XRIDER X10PRO to najlepsza hulajnoga w swojej klasie. Rok gwarancji na akumulator z możliwością przedłużenia o kolejny rok. Supermocne olejowe hamulce hydrauliczne na tarczach. Odblokowanie hulajnogi kartą NFC. Poczuj prędkość w terenie. Wzmocnione przednie zawieszenie zapewnia komfortową jazdę na nierównych powierzchniach. Bezdętkowe pompowane opony o średnicy 10 cali. Kierunkowskazy oraz boczna świecąca listwa zwiększają bezpieczeństwo na drodze. Dwa silniki, każdy o mocy nominalnej 1000 W, osiągające 1400 W mocy szczytowej. W zestawie znajdziesz również praktyczną sakwę gratis. XRIDER X10PRO. Zobacz, na czym polega moc.